Na mojej fury.
Pierdziela.
Patrz, jakie szybkie, patrz, jakie szybkie, normalnie ma najszybszy silnik.
Poczekaj na mnie.
Dobra, idę.
Dobra.
Gdzie wy jesteście?
Gang Olsena w jailbreaku.
Jesteśmy przed tym, przed więzieniem, przed wyjściem z więzienia.
Ej, to RP robimy.
Dobra, ja wiem, ja będę Egon. Co oni tam byli? Futrzak to będzie ten gruby.
Ej, ja jestem chudy.
No, bo Maszek.
Ale będziesz gruby w RP. Dobra, jedyne co z gangu Olsena zapamięta.
Susa Mogus!
Co?
Susa Mogus tam był.
Tak.
Wolnijcie mnie, bo nie wiem jak.
Tutaj. No kurde,
Co jest?
Wow!
walnął!
Ej, panowie, ja jedę za wami. Jedź!
Erwik, umiesz prowadzić.
Co z tym
Dawajcie, jedziemy po bronie, po bronie, po bronie.
Aha, trochę mało.
Gaz, gaz, gaz.
Zbierałem sobie najszybszy silnik.
Ale dobra, roleplay, roleplay, halo. Aha, zostawiliśmy go.
Dobra, czekajcie. Witam was, panowie. Jedziemy po trochę...
Gdzie jest Klejus?
A, Klejsa wywaliło, cofaj, cofaj, cofaj.
Dobra, czekajcie.
Z wrażenia wypadłem z okna.
Witam was, panowie. Jedziemy po kilka broni. Musimy się uzbroić. Jakie macie plany?
Ja chcę być mafiozo.
Dobra, no dobra, mamy roleplay.
Ale dobra, no to ja będę mafiozo, bo na mnie tak...
Pociąg, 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 pociąg!
No,
Wywaliło mi...
Będę feministką.
możemy roleplayować.
Pociąg!
No gluta wywaliło, cofaj!
Pociąg! O, jestem na pociągu, uhu!
Witajcie, panowie. Jedziemy po kilka broni. Jakie macie plany?
O!
Jakie macie plany na...
Właśnie wjechaliśmy w słup i chyba...
Jakie macie plany na przyszłość?
Ej, wszystkie...
No, roleplayujemy czy nie?
Wszystko... Nikomu nic się nie stało? Roleplayuję, nikomu...
Nie wiem, a chce ci się...
O, mi się chce.
Witam was.
Roleplay, roleplay.
Jedziemy po kilka broni.
<laughs>
Musimy pojechać, tak.
Na uwagę. No! Ej, dobra.
Patrzcie, jaka giga piłka.
Jasne, jasne, jasne.
Normalnie to jest bardzo rzadkie w naszym kraju, tak? Ale bardzo...
Susalandi.
Erwik, czy ty miałeś prawo jazdy kiedykolwiek?
Solandia.
Oj.
Nie no, on jest pijany.
Będzie drama.
Czemu ja umieram tak powoli? O co chodzi? No. Co to jest łódź podwodna w ogóle?
Szybko, chodźcie!
Co robimy? Co?
Bank gotowy! Obrabujemy! Szybko!
Okej.
Nie możemy pozwolić...
Co ja mam robić?
Umarłem! Nie, umarłem!
Umarłem.
A ja nie, więc XD. <laughs>
Bo to są lasery, mówiłem, uważajcie!
Jak to się gra?
No to mogłeś powiedzieć.
Nigdy nie okradaliście banku w Jailbreaku?
Ej, Futrzak, dawaj klepa Minecraft.
Nie.
Ej, dawaj na pięści, klepa Minecraft.
Dobra. Uważaj! Musimy to przetrwać! Glut.
Ja ci headshoty sprzedaję.
Nie, ja chcę.
Szybko!
Też są tu lasery!
Nie! W help.
Nie wiem, próbuję znaleźć wulkan.
O, pociąg, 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 czekajcie.
Ja wróciłem do tego gównianego gówna.
Dobra.
No, jesteś przy pączkarni.
O, jest!
Jak jesteś przy pączkarni, to idź
Dobra,
Gdzie jest
bokiem.
super, jest git.
pączkarnia?
Co my tu mamy? Wow.
Od więzienia.
Co? Nie!
Jak jesteś w więzieniu, to tam jest taki tunel.
O co chodzi?
No i przez ten tunel musisz przejechać.
Aha, jak się skacze na pociąg, to już nie można więcej. Aha. Jak ktoś chce, to może się przywitać z moimi widzami. Będzie mi bardzo miło. I pewnie też.
Siema widzowie, Pan Glut jest najlepszy.
O.
Pamiętajcie, żeby go subować, z dzwonem, lajkować i pisać miłe komentarze.
Nawzajem.
Podkreślam miłe.
Nie, nie musicie miłych.
O.
Depresja.
Miłe to znaczy spierdzielaj stąd.
Ważna by było.
Był taki fajny tryb w Robloxie The Plaza, ale by mi się przyjemnie w niego zagrało.
Tam jest taki pączek. Możemy zaraz na niego pójść.
Dziękuję, Werwix. Okej, to już niedaleko, na pewno. Jestem pewien, że ten pociąg gdzieś tam jest.
Ej, gdzie jesteście?
No, ja mniej więcej za torami chodzę. Jakby co, jestem tam...
O nie, auto mi się zbagowało!
Jestem na takim fajnym moście, co jest taki biały, a raczej szary.
Tutaj jestem. W tym,
Asfalt.
Jesteś przy tym?
przy tych posągach.
Mogę ja prowadzić twoje auto?
Helikopter.
Ale ono jest płatne.
Płatne auto.
A weź wyjdź z niego na chwilę.
O! Jezu, jakby teraz pociąg jechał, to by było. Jak ktoś z was będzie widział tory, to wiedzcie, że to ja.
Dla rifle.
Tam jestem mniej więcej.
You need a Game Pass, serio.
Ja jestem na torach.
Okej, to ja już idę.
A jak mogę kupić? Equip.
O nie!
O dobra, mam akacza.
Pociąg! Nie! Od tyłu mnie <laughs> zaszedł!
Jak kupić akacza?
Nie.
Nie wierzę, umarłem.
Po prostu kupujesz.
Dobra, to jeszcze jest ten mój moment, to jeszcze jest ten moment, okej.
Ja muszę Game Pass.
Uda mi się, dobra.
Ej.
Akacza?
No.
Nie no, pociąg mi zniknął przez moją nieuwagę.
Dobra, dawaj, lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, chodźcie, odbierzemy was.
Nie, uciekł mi.
Ej, chyba mam pociąg. Chyba to jesteś ty.
Ojoj,
Ale...
Nie, to jednak nie ty.
ojoj, biedny.
A który, ty wiesz, to w takim razie są dwa pociągi, potrzebuję pociągu.
Lud, gdzie jesteś? Podaj
Nie wiem.
Ja powiem, mam granata, mam normalnego granata, mam
lokalizację, przy czym? A przy czym jesteś?
Szukam pociągu.
smoke grenade'a i akacza.
Ale przy czym jesteś? Przy jakiej...
W tunelu.
W tunelu?
Tak, no, tam mniej więcej w zimowym biomie. Tak, biom. Za dużo w Minecrafta.
O, a to nie wszędzie jest Skyrim?
Jezu.
Nie wiem.
Jest tam taka miejscówka, jak chcecie, możemy tam pójść.
Gdzie?
Zaraz będzie otwarta, rano będzie.
Ale co takiego?
Tylko musimy cię, Glut, znaleźć.
Ja jestem przy dźwigni. Tak to.
Policja nas goni.
A, przy dźwigni tam? To poczekaj na nas.
Aaaa!
Ale to jest kilka dźwigni.
Okej, dobra, ja po prostu...
Policja nas goni.
A
Policja?
Ja po prostu jadę po pociąg, tyle chciałem powiedzieć.
Uciekaj!
Do tego Klejus.
Już nie jestem przy dźwigni, ja muszę tutaj teraz trochę popociągować.
Co?
A, ale tam... A wiem, w jakim tunerze jesteś. Cześć.
Jesteście, to chyba wy.
No chodź, siadaj.
Nie chodź, tylko czekam.
Ale weź...
O, akurat pociąg, uhu, dobra. Wiecie.
Okradamy, okradamy, szybko, okradamy.
Tak, dokładnie.
Jak?
Jestem na pociągu, jak to się okrada?
No, aha.
Trzeba na niego wejść jakoś.
No ja na nim jestem oczywiście.
Nie, ja nie, ja nie. Nie.
Ja nie mogę do niego wejść.
Nie, a ja, kurczę, no, jak ten głupi.
Jadę za nim.
Jak? Nie jestem na pociągu.
Dobra, nie!
Zniszczyłem.
O, lecimy!
Grab. Gdzie ja mogę to wziąć?
Ha, nie!
No, do bazy złodziei.
Co to było?
A gdzie jest pączek?
Dobra.
A gdzie to jest?
Zaraz ci powiem.
Dobra, dobra, dobra.
No to chodź tam do mnie.
Okej, jest blisko!
Ja jeszcze okradam.
Panowie, jest blisko! Powiem... Kurczę, no. Nie jest blisko jednak, przepraszam was.
Gdzie ty jesteś, Glut?
Ja <laughs> steamowałem się z jakimś chłopem, który mnie podwozi pod pociąg.
Chodźcie do mnie.
Nie!
Ja też chcę.
No nie, nie da się, kurczę, no! Pocieszyć was? Ten pociąg, który wcześniej próbowaliśmy obkraść, czyli ten, co nam się nie udało, tylko futrzak tam
O, dawaj.
Ja okradłem.
wsiadł, to...
Kupić se pieska?
A go się dało obkraść w ogóle? Bo on był chyba tylko pasażerski.
Nie, ja okradłem.
Aha.
Można było okraść, ale można było okraść jakąś walizkę albo na przykład pierścionek, takie rzeczy.
1500 dolków.
A, okej. To nie wiem.
Chcę broń.
To ja czekam na pociąg. <laughs> Wiem, mówię to po raz kolejny. Wow.
Dobry.
Czy drzwi...
Klejs ogarniaka.
Oni zmienili bieg... A kurczę.
Kurde.
Czy oni zmienili dźwignię?
Nie mogę stąd wyjść.
Halo.
Biłem się przez przypadek.
Nie! Aha! <laughs> Pociąg mnie zabił.
Kto cię
Serio.
Aha.
zabił?
Pociąg.
Pociąg.
Osiąg.
<laughs> Chciałem sprawdzić, co tam
To jedziemy pod więzienie i zgarniemy glutas, nie?
Ale nie, ja jestem w bazie.
A.
A na bazie złodziei, bo on nie został złapany, tylko jakby...
Wiem.
Zabity.
Przestań mnie bić, Klej.
Ej, wiecie, że jak się kliknie C, to ma się perspektywę, jakby się serio jechało? I to jest tak szybko.
Co?
I tak trudno się to kieruje.
Zobaczmy. No nie wiem. <laughs> Naprawdę nie wiem. Cześć.
Czemu?
To co, teamwork, jedziemy po samolot, rozumiem, tak?
Bo się z wami rozprawię.
No.
A, o Jezu, ja żadnej broni nie wziąłem. Werwix, powiedz mi, co z tym samolotem?
Szukam go. Nie pamiętam, gdzie była ta miejscówka.
To może pociąg jednak. Po raz kolejny.
Ale on był... O, widzę, widzę, widzę samolot.
O nie, wysiadam. Czekajcie na mnie! Nazwa firmy?
Poleciał.
Brawo.
Fajnie, futrzak, nie zdążyliśmy.
Będziesz zły czy nie?
Nie no, powiem tyle, że fajnie się z wami gra w Robloxa, mimo że jakoś nie przepadam z jailbreakiem.
Biję cię, Klejus, biję cię. Biję cię. Pa, jak ci biję. Pa, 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 jak dostajesz. Pa. Flashbang.
Udało mi się!
Ej, jak to mogę rzucić?
Uhu, to chodź, pojedź, Werwik, pojedź do nas.
Siadajcie!
Ale wiesz, Werwik, ja chcę do samolotu jednak wejść.
A, spadłem.
No dobra, ale on będzie za dopiero... Długo, długo do niego.
Ja chcę z tyłu jechać.
No wejdź do niego!
O co?
To daj mi z tyłu jechać, Klejus, idź do przodu.
No, naprawdę. O tak się.
Na co?
Ale no dobra, no to nie.
Czekajcie, co tutaj jest?
16 tysięcy.
A nie, myślałem, że teczka z pieniądzem.
Przestań mnie bić!
Glut, dostajesz obrażenia?
Przestań mnie bić! Przestań mnie bić!
Czemu?
Bym się zabił.
To jest zbyt szybkie to auto, żeby sobie... Nie, tutaj nic nie można robić tym autem.
Co musimy?
Dobra, ja tutaj czekam na samolot.
I'm too my bro.
Też.
O, walizkę mam!
Chodźcie kanapkę, kładziemy się na sobie we trzech. Chodźcie.
Czekaj.
<laughs> Jezu.
Chodź, Klejus.
O, jest, dobra, nie. O tak.
Kanapka.
O!
<laughs> Latająca kanapka, ja latam na Klejusie.
Ja też. O nie!
Ej, jeszcze jest statek jakiś, jak tam patrzę. Musimy zrobić serię, gdzie wskakujemy na wszystkie te. Ej, ten statek płynie na nas jakoś, czy jak?
Dobra, tylko ty.
Ja trzeba do niego strzelać. Ostrzał!
Open fire!
Ostrzał! Lecisz, strzelaj w niego, Glut. On do mnie strzela!
Nie mam czym, mówiłem wam już o tym.
On do mnie strzela! Głupi! No strzela.
Pociąg, mam pociąg, mam pociąg.
Serio? O! Strzeliło mi w samochód, jakim cudem jeszcze nie umarłem.
Uważaj, Glut. No ja też. Ja nawet nie dostałem, jestem mistrzem uników.
Ja gdzie jest to lotnisko?
Tu, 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 tu.
Mniej więcej.
Samolot!
I kot!
Patrzcie to.
Samolot?
Samolot. I gliny przy okazji.
Po co ja umarłem?
Jak tu, ej, jak tu?
Już leci? Już leci?
Tak, leci, leci.
Jak się wchodzi, jak się wchodzi.
Ej, no, Jezu!
Trzymajcie go jakoś.
Nie! Nie! Zaresztowali mnie!
Też.
Zaresztowali mnie! Pomocy! Pomocy!
Ze dwóch.
Mogę ci zaraz.
Nie możesz <laughs> już, nie. No i nie, już mi nie pomożesz, jestem w więzieniu.
No nie, no złapał mnie też.
Też idę się utopić.
On mnie zabije zaraz.
Kurczę.
No nie he.
Chce ktoś się pożegnać z moimi widzami, proszę?
Ja?
Tak, ty możesz.
Widzowie, bywajcie do następnego filmu.
Bywaj.
Zostawcie suba z dzwonem i łapkę w górę na kanale Pan Glut i wbijajcie również na inne kanały Gluta pokroju Maskowiec, Ply, Jabłex oraz Policzony Scenariusz.
Wbijajcie na inne pany gluty, tak.
Wbijajcie na inne Pany Gluty. Idealnie to było.